Wracając do rzęsistka i, i kokcydii, w, w tym tutaj chciałbym zapytać, ile, ile dni trwa kuracja, jeśli chodzi o, o rzęsistka, kokcydię? Bo pierwsze rozmawialiśmy o tym odrobaczaniu, to jest jakby pierwszy krok, tak?
Tak, dokładnie.
Do, tak?
Dokładnie.
I co dalej, doktorze?
No teraz z kolei y, potem wiadomo, no trzeba by było też sprawdzić ptaki pod kątem rzęsistka. Y, tutaj już wspominaliśmy tutaj o kokcydiach. No bo teraz z tym rzęsistkiem znowu będzie, będzie z kolei problem. Jeżeli, jeżeli z kolei ptaki, ptaki będą, yy, będą z, z, zarażone tym rzęsistkiem, no to tak jak wspominaliśmy, znowu będzie problem z kolei z pierzeniem, bo yy, ptaki będą się słabiej pierzyło, ale druga sprawa, ten rzęsistek będzie nam się stopniowo namnażał, stopniowo namnażał. No i potem z kolei, jeżeli ptaki, ptaki będą dalej, dalej wchodziły w rozród z tym rzęsistkiem, no teraz, teraz jest zimna woda, także, także ten, ten, ten rzęsistek taki troszeczkę jest uśpiony, no bo ciężko, ciężko temu, te, te, temu rzęsistkowi zarazić, jakby przenieść się z jednego ptaka na drugiego ptaka, no bo mamy zimną wodę, no i to, to najczęściej jakby zabija, zabija tego, tego pasożyta, no ale zaraz będą lęgi, zaraz się zrobi ciepło i teraz jeżeli ptaki będą w lęgach z rzęsistkiem, no to będą po prostu karmić, karmić młode, zrobi się z kolei ciepła woda, że ten, te, ten, ten rzęsistek podczas, podczas picia z jednego ptaka na drugiego ptaka będzie, będzie łatwo mu się zakazić. No i ptaki z kolei wejdą w lęgi, no to ten, ten, znaczy ten, ten rzęsistek po prostu strasznie będzie nam robił ogromne spustoszenie w lęgach, bo będzie nam po prostu wybijał młode.
Yy, czyli yy, podsumowując, rodzice będący nosicielami przekażą patogeny potomstwu na przykład poprzez papkę, podawanie papki, tak?
Tak, mhm. Dokładnie, dokładnie.
Okej.
I będzie, będzie, będzie du, du, najczęściej jest wtedy, jest wtedy duży problem w stadzie, wtedy z kolei ludzie, ludzie, ludzie przychodzą, bo, bo, bo wtedy na, na nam się drugie, drugie choroby ładują grzyby, no bo teraz jeżeli na przykład, na przykład jest strasznie, strasznie duży rzęsistek, to te, te rzęsistki z kolei uszkadzają właśnie błonę śluzową wola, błonę śluzową jamy dziobowej, no i wtedy na przykład ptaki z kolei, ptaki z kolei z zewnątrz, ze środowiska bardzo łatwo łapią wtedy infekcje grzybowe. No i wtedy tutaj wiadomo, tutaj sobie, tutaj, tak, jeżeli byśmy zrobili badanie i przeleczyli, prze, przeleczylibyśmy teraz rzęsistka, no to przeleczymy, będziemy leczyć jedną chorobę, tak?
Mhm.
A potem z kolei będziemy leczyć i rzęsistka, i grzyba, i jeszcze jakieś inne, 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 inne choroby mogą, mogą się przyplątać, bo naj, najczęściej, najczęściej jest, jest tak, że, że jeżeli ten rzęsistek przez dłuższy czas infekuje te gołębie, no to po, po jakimś czasie dochodzą tutaj różnego rodzaju choroby grzybowe. No i, no i są dwie choroby i leczenie dwóch chorób naraz jest dużo trudniejsze.
Jak wygląda badanie na rzęsistka i kokcydię?
Na rzęsiska i kokcydię, no znaczy tak, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kokcydię, to wtedy, to wtedy jest, jest to badanie kału i to jest jedno badanie na, na, na pasożyty i kokcydia. Każdy hodowca powinien przynieść wtedy próbkę kału, no i w takim specjalnym urządzeniu się, się ten kał preparuje i potem ogląda się po prostu pod mikroskopem na telewizorze różnego rodzaju właśnie robaki, kokcydia. A jeżeli chodzi o rzęsistka, no to wtedy ja potrzebuję pięć gołębi i za pomocą właśnie pipety się po prostu pobiera. Po...
Pięć gołębi z jednego gołębnika?
Z jedna, znaczy, znaczy, znaczy tak, bo to na nasi robi się badania, badania przesiewowe.
Czy...
Do jednej grupy y, bierze się po prostu pięć gołębi z, z danego gołębnika, bądź z danej grupy, czy roz, rozpłód, rozpłodu, go, go, gołębi lotowych. No i wtedy, prawda, ocenia się y, inwazję tego, tego, tego pasożyta.
Mhm. E, zapytam, e, czy kuracja e, przeciw rzęsistkowi i kokcydiom może zaburzyć płodność e, i taki element, że jajka będą puste?
Y, tak, bo teraz, y, teraz jeżeli chodzi... Jeżeli, Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi tutaj właśnie, właśnie o kurację na rzęsiska, no najczęściej yy, używa się z kolei preparatów pochodnych tam ronidazolu, metronidazolu i, i tak dalej.
No i jaka jest ten karencja? Ile czasu znowu?
I teraz yy, te preparaty z tej grupy yy, po prostu jakby unieczynniają jajniki gołębic. Yy, najczęściej na, na okres tam yy, no tak yy, dwóch tygodni, tak? Czyli, czyli, czy, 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 czyli mniej, mniej więcej te kuracje na rzęsistka powinniśmy skończyć na dwa tygodnie przed planowanym rozpłodem. No bo wtedy z kolei może być tak, że, po prostu, że no będziemy, będziemy mieli, będziemy mieli z kolei czyste jajka. Druga sprawa jest tak, jeżeli planujemy rozpłód, no to tak trzeba by było jeszcze przygotować te ptaki do rozpłodu. To nie jest tak, że, tak, że, że po prostu podamy leki i od razu będziemy, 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 będziemy parować te ptaki. Tylko nawet, nawet same po prostu przygotowanie tych ptaków do rozpłodu zajmie nam dwa tygodnie. No bo tak, musimy po prostu sobie zaplanować, y, jakie pary będziemy łączyć, a nie tak, że, że z przypadku na łapu capu bierzemy tego, tego gołębia, tą, tą gołębicę. No warto to sobie troszeczkę zaplanować. Druga sprawa, y, trzeba by było wtedy, jeżeli zobaczyć, jeżeli byłaby słaba pogoda, na przykład du, du, dużo dni, dni byłoby deszczowych, yy, mocno pochmurno by było, dobrze było doświetlić te ptaki, trzeba by było wtedy zaplanować sobie, żeby odpowiednio przygotować te gołębie, podać jakieś właśnie związki witaminy S selenu, tak jak na przykład z takich preparatów S L wet, SprintVet, BioCalvet, no żeby te ptaki, te, te ptaki wzmocnić do, do, do lęgów, tak?
Zaraz do tego, doktorze, przejdziemy. Yy, czyli słyszę tak, odrobaczenie dwa tygodnie w pierwszym kroku, Kuracja na rzęsistka i kokcydii ile trwa?
Kuracja na rzęsiska trwa i, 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 znaczy, znaczy tak, jeżeli chodzi o rzęsiska, no to wtedy kuracja, yy, znaczy tak, no wie, wie, też no, no najczęściej jest tak, że hodowcy, hodowcy ma, mają dużą grupę ptaków, no to znowu musimy podawać te ptaki, te preparaty bądź do wody, bądź z karmą, no to, to jest po prostu jeden tydzień, siedem dni.
Dobrze, czyli mamy tak, odrobaczenie dwa tygodnie, rzęsistek siedem dni, już mamy trzy tygodnie.
I teraz, tak, dokładnie, siedem dni, już trzy tygodnie mamy, dokładnie.
Czyli czy to, i teraz tak, mamy,
Jeszcze, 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 jeszcze jeżeli, jeżeli byśmy z kolei leczyli kokcydia, no to też teraz w zależności od preparatów, bo są różne, różne preparaty, różne schematy podawania kokcydiostatyków. Jedne preparaty podajemy przez siedem dni, z kolei, pre, z kolei in, inny rodzaj preparatu do, do, wal, do walki z kokcydiozą też będziemy podawać trzy dni i po siedmiu dniach znowu trzeba powtórzyć trzy dni. No to znowu nam wyjdzie od, od jednego tygodnia do dwóch tygodni te, te le, le, leczenie tych kokcydii, jeżeli by nam coś wyszło.
czyli podsumowując, tak naprawdę musimy cztery tygodnie zarezerwować na przygotowanie gołębi, e, no, tak, odrobaczenie.
No tak, a jeszcze, a, a jeszcze, a jeszcze z kolei, z, z kolei do, też, też wa, wa, warto sobie zrobić badania bakteriologiczne. Jeżeli jakieś bakterie by nam wyszły bądź w przewodzie pokarmowym, bądź, bądź też w układzie oddechowym, no to jeszcze trzeba by było tak z, z tydzień czasu byśmy potrzebowali, no żeby, żeby jeszcze, jeszcze z bakterii wy, wyczyścić te ptaki.
Czyli tu już rozmówimy, rozmawiamy o badaniach posiewowych, tak?
No, no, no do, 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 dokładnie, a potem jeszcze trzeba co? Jeszcze trzeba by było ptaki zaszczepić. No to kolejny tydzień trzeba by jakoś przygotować te ptaki do szczepienia, jakoś podnieść im odporność. No to by nam tak <laughs> troszeczkę tych tygodni zeszło tutaj, tak?
Mhm. Ale mam jeszcze, czyli te pięć tygodni.
No pięć, sześć, to i ja, ja bym, ja bym, ja bym, ja bym, no tak, tak sobie, tak, taki, tak żebyśmy sobie to wszystko, wszystko poukładali, prawda? Żebyśmy sobie e, zrobili właśnie kurację, żebyśmy sobie jakoś tam zaplanowali lęgi. No to ja bym tak dwa miesiące proponował zarezerwować. Poszczepili te ptaki wszystkie trzeba by było. Tak dwa miesiące przed lęgami, żebyśmy sobie zarezerwowali czas.
Mam jeszcze pytanie o salmonellozę i o e, Escherichia coli.
Tak?
E, bo również w tym okresie, tak, przed szczepieniem, e, dobrze jest przeprowadzić kurację, tak?
Dokładnie, dokładnie. I teraz tak, dobrze by było, by było z kolei zrobić sobie, sobie, sobie kurację, no bo bakteria E. coli, czy, czy dużo gorsza, go, gorsza salmonelloza, no będzie nam tutaj siała ogromne spustoszenie w gołębniku.
Mhm.
I to też teraz yy, nie, nie tak, że my będziemy, że jakiś tam po prostu ktoś sobie kupi gdzieś jakiś byle jaki antybiotyk, poda I, i będzie myślał, że wszystko jest w porządku, no bo na przykład przykładowo z bakterią, z bakterią E. coli yy, są duże, duże z kolei problemy, no bo teraz jest w środowisku bardzo dużo różnych szczepów reagujących na różne antybiotyki. No i warto sobie z kolei zrobić badanie i potem z kolei test lekooporności, żebyśmy wiedzieli, jaki antybiotyk podać. No i też, też teraz jest taka nowa technologia właśnie niszczenia zakażeń bądź bakterii E. coli i, i salmonellozy. Mamy takie dwa preparaty właśnie, Salvet i Colvet. No a w przypadku tej drugiej bakterii salmonellozy
Ile trwa, znowu zapytam o ten czas, o to planowanie, ile trwa kuracja salwetem i kolwetem?
dwa tygodnie. Dwa tygodnie. I to nie jest tak, że, bo ja mam z kolei bardzo dużo telefonów od hodowców, no że każdy tam po prostu twierdzi, że, że te dwa tygodnie są niepotrzebne, że, wy, że, to, że wystarczy podać po prostu salwet, kolwet trzy cztery dni po antybiotyku, żeby tam i, i jak hodowcy twierdzą, że te gołębie się wzmocnią. One, one wcale się nie wzmocnią, bo chodzi o to, że, że ta kuracja musi, mu, musi trwać te dwa tygodnie, ponieważ te bakterie, znaczy te bakterie, te, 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 jakby te nukleoproteiny, które są z kolei w tych, w tych preparatach, one muszą się jakby namnożyć w, w ciele, w ciele go, go, gołębia przez właśnie te dwa tygodnie.
Mhm. Czy, czy prawdą jest, że pałeczki E. coli namnażają się podczas pierzenia?
Nie. To znaczy tak, one się będą, będą te, te, te pałeczki E. coli, E. coli B B będą z kolei się namnażać w trakcie pierzenia. Jeżeli przykładowo na przykład gołębie są mocno zarobaczone, osłabione, no i, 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 teraz, i teraz z kolei w trakcie pierzenia spada odporność tych gołębi i, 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 te, i jakby ta choroba zaczyna mocniej, mocniej postępować, tak? No bo tak, gołębie mają uszkodzone jelita przez robaki, osłabione są przez pierzenie i po prostu z łatwością ta bakteria yy, przełamie po prostu układ odpornościowy gołębia, no i, za, za, i z, zaatakuje nam tutaj, tutaj z kolei hodowlę.
Rozumiem. Czyli podsumowując y, ten etap w hodowli, y, no bo tutaj jakby najważniejsza jest diagnostyka.
No dokładnie, żebyśmy, żebyśmy po prostu wie, wiedzieli, co leczymy, a nie, a nie po prostu, że, że ktoś tam podał, ktoś miał jakiś dobry wynik, ktoś tam jakiś, jakiś cudowny lek na wszystkie choroby podał i, i już jest, i, po, i jemu się, je, je, jemu, jemu z kolei ka, ka, każdy, każdemu hodowcy się wydaje, się, się wydaje, że on ma, że ma, ma taką cudowną, cudowną buteleczkę na wszystkie choroby, no bo tam Krzysiek tam, czy Zdzisiek, czy, czy Zbyszek, po prostu no, ma tam dobre miejsce, mie-, miejsce w tabeli, no i Krzysiek Zdzisiek podał dany lek, no i, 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 i każdy sobie, sobie po prostu wydaje się, wydaje się każdemu, że jak, ja, że jak ja podam, podam tą, tą cudowną buteleczkę, no to ja będę po prostu pierwszy w oddziale, no ale to jest po prostu błędne, bo może, może czy Krzysiek, czy Zbyszek zrobił sobie gdzieś tam po prostu badania lekarskie, no i podał po prostu ten lek celowany, a to nie oznacza, że jak Krzysiek, jak Krzysiek ma, ma daną chorobę, no to po prostu cały oddział ma, ma taką samą, ma taką samą chorobę jak Krzysiek, tak?
Panie doktorze, żeby to wybrzmiało jeszcze raz. Najważniejsza jest diagnostyka, yy, zaplanowanie odpowiedniego czasu, czyli to, co doktor powiedział, no zrobiło nam się dwa miesiące wręcz, tak, żeby to dobrze, rzetelnie.
Tak, żeby zrobić, dokładnie, żeby zrobić badania, ja też, ja, ja też na, na takie badania to potrzebuję, po, po, potrzebuję koło tygodnia, bo, jeżeli, bo, te, te, bo te, te teraz z kolei, jeśli jest sezon, no to ja, ja, ja mam tutaj ogromne kolejki hodowców gołębi, no to ten, ten czas oczekiwania na badania się automatycznie wydłuży, tak?
Dokładnie. Także też nie hodowcy nie powinni się bać tego, że są w okresie pierzenia gołębie i że mocno to wpłynie na pierzenie. Popatrzmy długofalowo absolutnie, tak?
Tak.
Co jest też ważne, bo hodowcy często zwracają uwagę, patrzą na kał. A nie będę przeleczał, widzę, kał jest dobry. Natomiast kał nie jest wyznacznikiem zdrowia gołębi.
Nie jest, nie, dokładnie, dokładnie, bo też, też, też może, może być jakaś tam początkowa faza właśnie pasożytów czy bakterii, no i po prostu wszystko będzie, wszystko będzie, będzie w porządku, w porządku, tylko tak obudzimy się w cudzysłowie z ręką w nocniku w trakcie początku roz, roz, rozpłodu, bo teraz, te, teraz też jest taki bardzo dobry, bardzo dobry okres właśnie yy, namnażania się tych wszystkich bakterii, pasożytów, jest, jest wilgotno, kał jest długo wilgotny, także pasożyty z łatwością in, infekują y, gołębie, bo na przykład w lecie, w lecie jest tak, no wiadomo, że kał po prostu szybko, szybko wysycha, to tym pasożytom ciężej zainfekować gołębia. A teraz, te, te, teraz, teraz mają bardzo dobre warunki.
Rozumiem. Kolejna rzecz. Przypomnienie, bo to już dzisiaj wy, wybrzmiało. Rodzice będący nosicielami przekazują patogeny potomstwu.
Dokładnie.
To jako podsumowanie.
Tak, bo przekazują, przekazują ją, je, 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 bo to no, znaczy wiadomo, jeżeli nawet, nawet piskle, piskle wylęgnie się z kolei z jajka, no to no ktoś musi nakarmić te pisklęta. No i wtedy, wtedy na przykład samica chora na rzęsiska, no będzie, będzie też oprócz tego, że będzie karmić y, te pisklęta swoją papką, też będzie karmić rzęsiskami, tak?
Dokładnie.
A z, z kolei pisklęta, pisklęta są dużo bardziej wrażliwe na różnego rodzaju właśnie pasożyty i, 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 i bakterie od swoich rodziców. No i, no i ta choroba dużo szybciej po prostu zabije te piskle i niż rodzica.
Dlatego dorosłe gołębie przed szczepieniem absolutnie powinny być zdrowe, odrobaczone i wyczyszczone.
Dokładnie.